Żeby wybrać najlepsze studia dla siebie, musisz kierować się dwoma rodzajami informacji, zewnętrznej i wewnętrznej. Zewnętrzna informacja to są portale internetowe, to są rankingi, to jest rodzina, znajomi i studia, którzy pomogą Ci wybrać to, co Ci się być może podoba, w czym czujesz się dobry. Natomiast druga informacja, informacja wewnętrzna, jest dla Ciebie dużo, dużo bardziej cenniejsza, dlatego że pomaga Ci w tym, abyś określił, co jest dla Ciebie ważne, czyli jak, jakie posiadasz cechy osobowości, jakie posiadasz cechy temperamentu, rodzaje inteligencji. I służą do określenia tego cztery rodzaje testów, testów psychologicznych. Testy badające inteligencję skrystalizowaną, czyli inteligencję, której Ty nabyłaś w trakcie swojego doświadczenia, uczenia się, bycia i życia. I to jest inteligencja werbalna, inteligencja społeczna, abstrakcyjno-logiczna i wzrokowo-przestrzenna. Następnie możemy zbadać Twoją osobowość takimi testami jak na F F I, badającymi pięć rodzajów osobowości, pięć cech osobowości. Ekstrawersja, neurotyczność, otwartość na doświadczenie, ugodowość i sumienność. Dalej, żeby ten obraz był jeszcze pełniejszy, to wykonujemy test związany z Twoimi predyspozycjami zawodowymi, takimi jak matematyczne, techniczne, kierownicze, biologiczne, opiekuńcze, praca w stymulacji wysokiej, niskiej lub też zdolność do planowania. To wszystko możemy jeszcze uzupełnić testem badającym temperament, czyli pewną wrodzoną cechę, która łączona jest z żwawością, z ruchliwością, z wyrażaniem emo-, emocji na zewnątrz. I tak naprawdę biorąc pod uwagę te cztery rodzaje testów psychologicznych, możemy, możemy pokierować Cię taką ścieżką rozwoju, żebyś czuł się dobrze w tym, co wybierzesz w przyszłości, żeby Twój zawód był zgodny z Twoimi predyspozycjami, z Twoim temperamentem, rodzajem inteligencji, et cetera.